Zagrajmy mini turniej z cyklu Spin and Gold za jeden przy stole trzyosobowym. Koło ruszyło. Za ile będziemy grali? No, za dwa niestety. Standardowa procedura. Poker Room musi swoje zarobić. No, para waletów. Super. Pytanie brzmi, jak to rozgrywać? Może tylko tak zrobimy? To teraz możemy spróbować podbijać. Może się uda. Może nie spadnie żaden as. Ani nic innego. No, udało się. Gdybym postawił wszystko od razu, pewnie by się wycofał. cztery trzy. cztery trzy to ja chyba sobie odpuszczę taką zabawę. I co my tu? O, walet dwa, pięć. No dobrze, no to sprawdźmy, może na flopie coś nam podpasuje. No to jest niezłe nawet, bo to nam daje draw do koloru. To zagrajmy w takim razie. Może jeszcze raz pójdzie. No teraz już nie jest tak śmiesznie. I w związku z tym nie wiem, co zrobić. Jeżeli on ma asa lub króla, no oczywiście albo ósemkę, albo czwórkę, to mam przerąbane, bo zaraz postawi coś. Nie ma. A jednak ma ósemkę i tyle. I też grał pod kolor. No cóż. Walet siedem. Walet siedem. Może się uda flopa obejrzeć. Nie, nie będę tutaj. Aż tak bardzo nie chcę, żeby się tyle dokładać. No i mamy prawie porówno. Wszystko się wyrównało. Zobaczmy. No. Dama dwa. Dama dwa. No zobaczmy znowu. No proszę. Walet ósemka, siódemka. No to zagrajmy za połowę. <clears throat> Przepraszam. Kolejny walet. Myślisz, że mnie przestraszysz? Że masz waleta? Teraz się boję. Dopiero teraz jak jest król. I za tyle. Widziałeś? Po co straszysz, jak nic nie masz?
O, as siedem. Dobrze. Sprawdźmy. Ja mam asa. Spadnie król albo... No, oczywiście. A jak, żeby inaczej? Nie wiem, nie przypominam sobie, kiedy wygrywam w ten sposób, że mam silniejszą kartę, wchodzę na board i co się okazuje? Że temu, kto ma słabszą kartę, słabszą rękę, spada coś, co jest dla niego interesujące. Znaczy, w sensie zmienia sytuację o sto osiemdziesiąt stopni. Ach, żeby raz się zmieniła sytuacja o, o trzysta sześćdziesiąt stopni, to nie. No ale tak to już niestety jest w pokerze. Chociaż mam wrażenie, że jestem wyjątkowym pechowcem, jeśli o to chodzi. No znowu spadnie król albo piątka, co? Och, jakimś cudem nie. Jakimś cudem wygrałem. Całe dwa dolary. Żeby mi tylko z nadmiaru kasy nie odbiło.